Hejka widzowie, jak widzicie, dzisiaj gramy w Brawla. No i trochę sobie postać pozbijałem. I jak możecie zobaczyć, to mam tutaj postacie jeszcze ani trochę nie używane. I na tych postaciach będę robił różne challenge. W dzisiejszym odcinku gramy samym,
You were outclassed. Let's go beat up some bots.
który nie jestem za dobry. Zobaczcie sobie sami. I może być łatwiej, bo mam wymaksowanego i...
Let's go beat up some bots.
Ale jak widzicie...
Uppercut.
Au.
Drop throwing in the towel.
To może być trudne. Na serio, widzowie. To może być trudne. W stosunku do tego, że nie przeżył.
Let's go beat up some
To miało być łatwe.
T K O.
Czy to był błąd gryfa, czy jak?
Uppercut.
Dobra. Nie. No i to i tak było dobrze. Jak widzicie, nie jest słabo, ale też nie jest jakoś mnóstwo fajnie.
Time to show the kids how it's done. Victory!
Dobra, zobaczymy, jak challenge będzie.
Time to show the kids how it's done.
Widzowie, pierwszym zadaniem będzie wbicie dwieście pięćdziesiątej rangi. Jakiej rangi pucharków?
Time to show the kids how it's done.
Sorry, jak mówię to dwa razy, bo... Dobra, jedyne co mnie może uratować, to od początku ult. Dobra, chociaż to zabiję.
First takedown.
Dobra, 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 nawet dobrze, nawet dobrze. Tylko bym musiał podejść do tego i to zabrać. Dobra, zabijam Rico. Czeka. Nie udało mi się.
It's all got Pete Tong. Time to show the kids how it's done.
Oj! Tak, powiem tylko oj, bo... Ale dobrze idzie, dobrze idzie. Widzimy się później. I widzowie, myślę, że po tym nauczę się grać samym.
Rare.
Po tym oczywiście challenge'u. Widzowie, nie idzie mi tak źle i dobrze. Na razie jest, ciągle wygrywam, bo gram z botami. No, mam mało Harpem. Oczywiście na samie. Dobra, dobra. Dawaj jeszcze raz. O, epic. Dobra, słabo poszło. No i jeszcze raz star drop, już trzeci star. No i znowu rzadki. Jak widzicie, zbieramy teraz na kruka. Pewnie będę miał mocnego skilla, jak już skończę ten czas. Dobra, jeszcze ani jednej przegranej nie było, więc mocno. I dalej mam zero ulepszeń. Dobra, bardzo szybko mi idzie to wygrywanie na tych mapach. Dajcie lajka i subskrypcję, bo ten odcinek jest naprawdę czasochłonny. Długo czasu zajął. Już ostatnie zero dropów. O, znów epic. O, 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 o. Budowlaniec Jackie, dobra, fajnie. Ten odcinek jest znów epic. Ja mam dzisiaj pięć farta do epickich. No co jest? Colt! Jak? Jak ja dostałem Colt? Nie no, widzowie, ten odcinek jest mocny, naprawdę dajcie lajka i subskrypcję, bo to, co się dzisiaj dzieje, jest bardzo mocne. Brakuje mi jeszcze jednego rzadkiego zadymiarza i będę miał wszystkie, tylko Rosa już. Po legendarnym będę miał już Rosę, to już za chwilę będę miał wszystkich rzadkich, więc dajcie lajka i subskrypcję. Dobra, dobrze, dobrze jest. Dobra, widzowie, mamy już pierwszą setkę. Dość szybko. I przez tą pierwszą setkę zmieniamy tryb, powiedzmy na na przykład knockout, żeby trochę zmienić yy, grę. Myślę, że już będzie coraz trudniej, bo już mamy sto pucharków na samie. Dobra, przez chwilę myślałem, że gramy w batalię. Jest trochę trudniej, bo oni też mają sama, a ich sam jest ulepszony. Dobra, ale i tak wygraliśmy. Dobra, już skończyliśmy te wszystkie gry, już nie dostaniemy tych star dropów na dole. Znowu sam. Jeszcze ani razu nie przegrałem, nie wiem dlaczego, bo może gram na tych małych pucharkach. Pucharkach. No, staje się coraz bardziej trudno. Dobra, ale i tak wygraliśmy. Więc dobrze, jeszcze nie ukończyliśmy pierwszego zadania. Dobra, na samie mamy sto pięćdziesiąt cztery, więc znowu <laughs> zmieniamy mapę. Tym razem na zadymę. Dobra, po zadyma i to pucharki na samie już jest coraz trudniej. I jeszcze w ogóle nie ulepszyłem, więc... Dobra, ale za to mamy jedenastą rangę. No, strzeliłem mocnego gola. Kurczę, zobaczcie, ile już gram. Widzowie, pierwsza przegrana. Au!
Tak długo wygrałem. Napiszcie w komentarzu, ile rund wygrałem, ale wybaczcie mi, ale zmieniam tryb, bo to już jest za trudne. Teraz gramy na gorącą strefę. Dobra i dobrze, że zmieniłem tryb, bo teraz już jest łatwiej. Ogólnie nie jestem za dobry na zadymie. No, wydaje mi się, że sam na zadyma nie jest dobry. Wyobraźcie sobie, jaki ten filmik musiał być czasochłonny, że jak mi pokazuję te najlepsze momenty. Dobra, widzowie, już niedługo będziemy mieli dwieście, to bardzo dobrze i mamy już dwunastą klasę. Niestety, ale przegrałem. Wróciłem do batalii, bo tam mi dobrze szło, a teraz to tak słabo. Trochę teraz było trudniej, ale dalej dobrze mi to wychodzi.
Time for an argy-bargy! Double takedown! All right, Jabbers, let's do it! You're having a laugh. Double takedown! Put up your dukes.
Dobra, widzowie, końcowo będzie, muszę zdobyć dwieście, bo to będzie już trudne. Dobra, teraz już naprawdę trudno. Dobra, widzowie, coraz lepiej nam idzie. Zobaczcie, ile mam monet. To było naprawdę ciężkie. Ten. Ta runda. Ale jak teraz wygram tą rundę, to już będę miał zadanie zaliczone, więc gramy. Widzowie, chyba udało nam się. Patrzymy i jest!
All right, Jabbers,
Widzowie, idealnie dwieście zdobyliśmy. I wreszcie za chwilę będziemy mogli ulepszyć swoją postać, ale na początek musimy zagrać kolejne zadanie. To jest zagranie pięć razy. I wygranie pięć rund na mapie graczy. Nie wiem, czy to mi się uda. Oczywiście nie mogę ulepszać postaci. Pierwsza mapa jakaś łatwa. Dobra. Pierwsza mapa, jak widzicie, wygrana, ale to taka łatwa mapa, no. Teraz mapa zadyma. No zobaczcie, tak ona wygląda też chyba łatwo. Licytacy. Zaczynamy.
Chyba biorę tą pierwszą mapę, bo to jest jakiś hardcore. Na szczęście to nie jest pod rząd, ale już cztery mapy jeszcze. Na szczęście tutaj nie tracę pucharków. Jest kompletnie pusta mapa. Widzowie. Nie wiem, czy to będzie łatwe. Tym bardziej, że gramy samym. Trudniejsze zadanie za nami. I znowu przegrałem. Jeju. Znowu zadyma. Dobra, jeszcze trzy mapy graczy i kończymy to zadanko. Trzy mapy graczy. Tą mapę przegrałem, bo jak widzicie, pan P w ogóle z nami nie grał. A ja musiałem pójść na dwór, bo naprawdę jestem zmęczony po tym, to, po tych grach. Pff, teraz mi się już źle patrzy na tego sama. I znowu przegrałem. Powiedzmy, że trzy razy przegrałem. Widzowie, niestety, ale ja będę musiał już odpocząć, bo naprawdę ten filmik jest czasochłonny. Dlatego ja będę musiał w następnym odcinku wygrać trzy jeszcze mapy graczy bez ulepszania swojej postaci. Jakbym ulepszył, to bym od razu wygrał na pewno. Ale ostatnie, co sprawdzimy, widzowie, to czy teraz wygram z botami.
Gloves are off.
Czy to coś?
All right, Jabbers, let's do it.
A, zapomniałem, ale patrzcie, no teraz już mam lepszego skilla. Tak mi się chociaż wydaje, że mam lepszego skilla.
Let's go beat up some bots. Get 'em, Jabbers!
Bo ja go w ogóle nie ulepszam, a ciągle mi się... Ja. Dobra, wybrałem meczyk i starcie w trybie duo. Pierwszy raz teraz zobaczycie starcie w duo na tym odcinku. Tak. Pierwszy i ostatni raz. No bo ten odcinek się już kończy. Teraz sprawdzimy sobie, czy mam jakiegoś skilla w tym. Ale ja... O nie. O nie. Chyba bym wolał starcie duo. Ale oni są chyba ulepszeni. Tak, oni są ulepszeni, to chyba nie jest. Dlatego mam małe szanse, że to mi się nie uda. Powiem tak, chyba nie małe, tylko duże, że to mi się nie uda. Dlatego będę musiał robić kilka piłek, a następnie piłek.
Ej, czekaj, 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 czekaj. Czy ona na serio żyje? Mm. A, dobra. Nie wiem, o co chodzi. Ale ja już nie mogę grać. Pewnie jeszcze dzisiaj zobaczycie drugą część tego. Ale ja to nagrywam dzień wcześniej, więc dopiero jutro. U mnie jutro, ale u was dzisiaj. To już jeszcze wrzucę, więc bądźcie na bieżąco, dajcie suba i like, to oczywiście dzwoneczek, to wtedy będziecie, nie będzie was nic omijać. No i jeszcze tylko pokażę członków klubu. Widzicie, mamy Dawido. Tutaj postać Dawido. Nie. No więc ja się żegnam i żegnam. Pa. Do następnego razu. Powoli docieramy do stu subów, więc dajcie suba i like. Pa.